Dzień dobry widzowie, z tej strony Fil Minecraft, a dzisiaj poodpowiadam na wasze pytania. Dziękuję bardzo za sto szesnaście subów, lecimy po więcej. A nie przeciągając, zostawcie jeszcze łapeczkę w górę, jakiś komentarz, a ja odpowiadam na wasze pytania. Czy ile masz I Q? Na I Q myślę, że pewnie dużo mam. Gdzieś tak, no około tysiąc I Q. Drugie pytanie. Czy masz psa lub kota? Mam psa. Pytanie numer trzy. Czy ma, y, czy będzie kiedyś filmik z Robloxa? No może kiedyś tam, kiedyś, może, może tak, może nie, nie wiem, zobaczę. No to widzowie, jak na dzisiaj tyle. Pisać komentarze, będę może robił takie Q and A. A ja się z wami będę żegnał, siema.